Jeśli Twoja strona wygląda, jakby zatrzymała się w dwa tysiące dwunastym roku, to pokażę Ci, jak może wyglądać w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Ostatnio zrobiłem projekt, który wygląda jak zwykła strona internetowa, ale pod spodem jest cała machina automatyzacji, różnych narzędzi, które pomagają mi odpisywać na maile szybciej, niż to robiłem cztery pięć lat temu. Więc zamiast pół godziny siedzieć nad jednym mailem, siedzę teraz powiedzmy dziesięć piętnaście minut, więc znacznie to skróciło czas odpowiadania na maile. Design, frontend, backend, wszystko jest ode mnie. Zero szablonów, zero gotowców, wszystko pisane tymi paluszkami z malutką pomocą A I. Panel admina, statystyki, automatyzacje zwykłe, które opierają się na, e, zapytaniach do bazy danych oraz takie, które jednak odpytują czata G P T w wersji cztery o, e, dla zaoszczędzenia, mm, trochę gotóweczki, bo jednak zapytania potrafią kosztować, jeśli je się źle używa. I co najlepsze, że tak naprawdę każdy biznes da się w pewien sposób zautomatyzować. I co najlepsze, te wszystkie tam rezerwacje, zgłoszenia, raporty, procesy, da się to wszystko zautomatyzować praktycznie w większości firm, więc zamiast poświęcać coś dużo więcej czasu, być może da się to oddelegować do zwykłej automatyzacji lub automatyzacji z pomocą sztucznej inteligencji. I z góry mówię, to trzeba robić z głową. Pamiętajcie, że naprawdę wielu klientów jest ciętych na sztuczną inteligencję. Więc jeżeli damy tą sztuczną inteligencję do czatu, naprawdę klienci mogą się wkurzyć. To już jest, że tak powiem, ryzyko. Więc korzystajmy z tego mądrze, róbmy to tam, gdzie faktycznie może to przyspieszyć pracę, ale przy okazji nie wkurzyć klienta końcowego. Więc jeżeli twoja strona internetowa widzisz, że no nie jest responsywna, jest wolna, na przykład jest brzydka, y, albo w ogóle tej strony nie masz, zachęcam cię do kontaktu ze mną. Być może naprawdę zdziwisz się, że za konkretną sumę, czasem nawet zaskoczenie klienci, jeżeli nie jest aż tak dużo, <laughs> jak mogliby się spodziewać, można uzyskać dużo lepsze efekty. Zrobię Ci projekt i stronę internetową, która naprawdę będzie dobra.